Śniadanie jest gotowe. Muszę koniecznie te plamy wytrzeć. Ojej, jak one to zobaczą, to będą takie złe. Hm, znowu się nie da, tak trudno. No co to są za plamy? Czemu one tak zawsze wszystko brudzą? W końcu jest ładnie i czysto. Zawołam je na śniadanie. Śniadanie gotowe. O, jak tu czyściutko i ładnie. Muszę przyznać, tak jeszcze nigdy nie zrobiłaś. Dziękuję. Tak, proszę. Ha, i nawet nam śniadanie zrobiłaś. Dla mnie bułeczka z nutellą. Dziękuję bardzo. Bardzo się dzisiaj postarałaś. Jestem głodna. <laughs> Tak, proszę, z przyjemnością. Wiecie co? Wczoraj jak byłam na zakupach, spotkałam moją przyjaciółkę. Ty kogoś spotkałaś i rozmawiałaś z tym kimś? Tak, i opowiedziałam jej bardzo dużo. A co opowiedziałaś? Ach, lepiej nie, boję się wam powiedzieć. Opowiesz, opowiesz. I to teraz. Zaczynaj. Powiedziałam jej, że mnie przygarnęłyście i, i że traktujecie mnie jak sprzątaczkę. Jak ważysz takie rzeczy o nas rozpowiadać? Miałyśmy z tobą litość i przyjęłyśmy cię do naszego domu. Masz dach nad głową, łóżko i jedzenie. Inaczej niestety wylądowałabyś na ulicy. No właśnie, dbamy o ciebie. Jak to wy dbacie o mnie? Ja sprzątam, chodzę na zakupy i robię wam jedzenie. Przynajmniej tyle możemy od ciebie oczekiwać. Mieszkasz tu za darmo i nie płacisz czynszu. Dlatego coś możesz zrobić. Ale ja bym chciała do szkoły chodzić i spotykać się z moją przyjaciółką. Do szkoły chodzić nie będziesz. Spotykać się z przyjaciółką tak samo. Rozmawiać możesz z nami. No ale dlaczego? Bo my ci tak rozkazujemy i musisz nas słuchać. A teraz wynocha. Hmm, spójrz, jak tu jest posprzątane i jakie dobre jedzenie. Musimy ją tu zatrzymać. Hm, ale prędzej czy później komuś się poskarży. A jak temu zapobiec? Chyba wiem. Wiesz co? Możemy ją po prostu zaadoptować. Złożę podanie o adopcję. I jak się uda, będziemy miały w domu sprzątaczkę, która będzie pięknie sprzątać. I nie tylko pięknie, ale na zawsze. O, wow, siostrzyczko, tak zróbmy.
Izabela, mamy miłą wiadomość. Tak, słucham, mogę się z moją przyjaciółką spotkać? Nie, jeszcze lepiej. Zaadoptujemy cię i należysz do nas. A będziecie wtedy miłe dla mnie? Oczywiście, przecież będziesz członkiem rodziny. No to się bardzo cieszę. No dobrze, naszykuj się, idziemy złożyć podanie o adopcję. Tak, uczeszę szybko włosy i jestem gotowa. Idę do łazienki. Dzisiaj powinnyśmy być dla niej miłe. Ale skoro dokumenty będą podpisane, możemy ją znowu traktować tak, jak chcemy. Wtedy należy do nas. Nasza prywatna sprzątaczka i służka. Już nigdy nie musimy sobie rąk brudzić. Genialny, wyrafinowany plan. Wiesz co? Ja dokładnie wiem, jak ją uszczęśliwić. Nim złożymy wniosek, musimy się postarać, żeby nas bardzo lubiła. Niech przeżyje z nami cudowne i niezapomniane chwile. Chodźmy z nią na shopping, na lody. Kupmy jej coś. Niech się czuje z nami wolna i szczęśliwa. Tak, siostrzyczko, a teraz chodźmy realizować ten plan. O, jesteśmy w galerii? Tak. Spędźmy tu w galerii fajny czas, tak jak prawdziwa rodzina, a potem złożymy wniosek o adopcję. <laughs> Ja bardzo lubię fajnie spędzić czas. Ostatni raz przyjemnie czas spędziłam z... No, no, no to na co czekamy? Hurra, hurra! Ile fajnych rzeczy tu jest! Ten sweterek! Mogę go dostać? O, oczywiście. O, jesteś taka miła, dziękuję. O, jaka słodka przytulanka. Wszyscy się zgromadzili, możemy zaczynać. Izabela, jesteś w tej rodzinie szczęśliwa? <laughs> Izabela to nasza odległa kuzyneczka. Tak, bardzo dobrze jej jest z nami. Poza tym znamy się już wiele lat.
Izabela jest wesolutka i szczęśliwa. O, tego pluszaka, którego jej kupiłam, chyba bardzo lubi. O, widzę, to bardzo miłe, ale chciałabym z Izabelą osobiście porozmawiać. Jesteś z nimi szczęśliwa? Mm, tak, dzisiaj było bardzo fajnie. A dlaczego akurat dzisiaj było fajnie, a inne dni fajne nie są? Eee, o nie, jak ja teraz stracę, jak oni mnie traktują, to będą jeszcze bardziej złe dla mnie. Poza tym ja też chcę mieć rodzinę. Powiem, że wszystko jest w porządku. Ech, wszystko jest super. Jestem bardzo szczęśliwa. Cieszę się, że znalazłam nową rodzinę. Dobrze, dziękuję. Wnioskiem o adopcję się zajmiemy. Za dwa dni damy wam znać. Czekamy niecierpliwie. Dwa dni później. Zobaczę, czy jakiś list przyszedł. O, to chyba musi być list sądu. Co to jest? Sąd przysłał nam list. O, jestem bardzo ciekawa. Adopcja została zatwierdzona. Życzymy wszystkiego dobrego. Mm, nie rozumiem. Od dzisiaj należysz oficjalnie do rodziny. Ach, mam znowu rodzinę. No już dobrze. No, a teraz zajmij się praniem. E, jakim praniem? No, naszym praniem, żebyśmy miały czyste ubrania. Przecież to logiczne. Aha, tak, tak, już. Wiesz co? Teraz już mamy sprzątaczkę na zawsze. Tak, to jest wspaniałe. Co dzisiaj zjemy? Jestem już bardzo głodna. Hm, nie mam pojęcia. Pizza? Ale w zamrażarce już nie ma gotowej pizzy. No i? Ale mamy naszą suszkę. Ona może iść po pizzę. Właśnie. Izabela, chodź na chwilę. Tak, słucham, robię pranie. Niestety prania jest dużo i jeszcze nie skończyłam. Nie szkodzi, zrobisz później. Teraz idziesz na zakupy. Mamy ochotę na pizzę. Tylko wybierz proszę dobrą. Bez żadnych krewetek. No dobrze, a pieniążki? Spokojnie, już ci daję. Tylko uważaj proszę, żebyś mojej portmonetki nie zgubiła. Tak, tak, oczywiście. A teraz się pośpiesz. O, widzę, że w tym supermarkecie jest bardzo duży wybór. Ach, torby są tam. Tu jest pizza, różne rodzaje. A może kupię do pizzy jakiś dobry napój?
O, Izabela, cześć! Widzę, że wyglądasz na szczęśliwą. Tak, bo mam teraz też rodzinę, one mnie zaadoptowały. Zaadoptowały? Jak to? Myślałam, że cię źle traktowały. Ach, tak było kiedyś. Zmieniły się. Już mnie dobrze traktują. Ale jesteś sama na zakupach. Dzisiaj to tylko taki wyjątek, bo będziemy coś świętować. No, ale mogły z tobą iść. Ach, już nie przesadzaj. Dla mnie tak jest okej. No to się cieszę, że jesteś szczęśliwa. A spotkamy się? Proszę, tu numer telefonu od mojej mamy. Ja wiem, że ty nie masz telefonu, ale one na pewno pozwolą ci zadzwonić. Umówimy się na jakieś popołudnie i będziemy się bawić. Już się cieszę. Ach, na pewno, tak, na pewno zadzwonię. No to pa. Pa, Izabela. Jestem już bardzo głodna. Stop, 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 moja damo. Z jedzeniem poczekasz. Przecież musisz pranie dokończyć. Zapomniałaś o tym? Ale po jedzeniu mogę skończyć. Nie, nie, przed jedzeniem skończysz. Myślałam, że zjemy razem, tak jak rodzina. <laughs> Co za rodzina? Przecież jesteśmy rodziną, zaadoptowałyście mnie. Rodzina spędza razem czas i cieszy się sobą. Myśmy cię tak tylko nabrały, <laughs> bo chcemy mieć w domu służącą. Służącą? Co? A ja inaczej myślałam. Czyli się pomyliłam. A wy oszukałyście mnie. Powinnaś być zadowolona, masz dach nad głową i jedzenie. Dużo ludzi na ulicy żyje. Bądź wdzięczna. Dlaczego takie złe jesteście? Przecież ja wam nic nie zrobiłam. Nie rób się taka niewinna. A teraz do roboty, pranie czeka. Zostawimy ci kawałek pizzy. Nie martw się. No dobrze. Tak samemu jeść to wcale przyjemności nie sprawia. Co ja mam teraz zrobić? Jestem tu uwięziona. A, muszę się do jakiegoś telefonu dostać. Moja najlepsza przyjaciółka Weronika dała mi przecież ostatnio numer telefonu jej mamy. Tak, zadzwonię i wszystko opowiem, może mnie uratują. Już wiem jak. W środku nocy, jak będą spały, wymknę się po cichu i pożyczę sobie ich telefonu. Dobrze, teraz tylko muszę wytrzymać, nie mogę zasnąć. Parę godzin później.
O, dobrze, że się obudziłam. A teraz idę po telefon. Tak, słucham? Tu Izabela. Zostałam przez te dwie dziewczyny zaadoptowana, ale one mnie oszukały. W ten dzień, jak miałyśmy termin w sądzie, udawały, że są bardzo miłe. Kupiły mi nawet fajne rzeczy, ale w gruncie rzeczy to chciały tylko, żebym była ich służącą. Każdy mój dzień składa się ze sprzątania, prania, gotowania, robienia zakupów i tak dalej.
O mój Boże, to niemożliwe. Tak łatwo cię stamtąd wydostać nie będzie. Najlepiej by było, gdybyś potajemnie poszła na policję albo do tego sądu i wszystko powiedziała. Jeżeli te rzeczy z twoich ust usłyszą, to na pewno ci uwierzą.
Spróbuję i zrobię tak. Dziękuję za pomoc.
Oczywiście. I zadzwoń proszę, gdyby się coś działo.
Mhm. Następnego dnia. Cześć, idę jak zawsze najpierw na zakupy. Tak, tak, wiesz, gdzie moja portmonetka leży. Tak, to na razie. Nie przeszkadzaj. Ja żadnej portmonetki nie zabieram. Dzisiaj prawda wyjdzie na jaw.
Tak, proszę.
Dzień dobry, ja chciałam coś zgłosić, to znaczy prawdę powiedzieć.
Tak, a o co chodzi? Czy ty nie jesteś przypadkiem tą zaadoptowaną dziewczynką?
Tak, dokładnie tą dziewczynką jestem i muszę coś na ten temat powiedzieć. Tak naprawdę to w ogóle nie chciały mnie zaadoptować. Oszukały mnie. Robią ze mnie służącą. Jest mi ciężko, nie wiem, co mam zrobić.
Ojej, to bardzo poważna sytuacja. Zrobimy tak. Od razu jak tylko opuszczą dom, zadzwoń do mnie, żeby mnie poinformować. Przyjadę do was i się schowam. Będę dokładnie obserwować sytuację, żeby ocenić, co dokładnie się u was dzieje. Schowam się dobrze, nie mogą mnie zauważyć.
O tak, mhm, dobry pomysł.
A więc czekam na twoją wiadomość.
Wróciłam z pracy, a teraz sprawdzę, czy obowiązki wykonane, pranie zrobione? Aha, mhm. Tak, zrobione. A poskładałaś ubrania? Połowę tak, reszta była wilgotna i, i włączyłam suszarkę, a potem poskładam tą resztę. A podłogę przynajmniej umyłaś? Tak, umyłam. A jedzenie? Hm? Jedzenie nie zdążyłam zrobić, może ty ugotuj. To jest chyba twoje zadanie. Idź do kuchni i zrób szybkie spaghetti sosem pomidorowym. Za dwadzieścia minut chcę mieć jedzenie na stole. Jestem już bardzo głodna.
A dlaczego mam sama gotować? Może ugotujmy coś razem? <coughs> Co? Razem gotować? Dasz sobie sama rady. Poza tym masz czas, bo do szkoły nie chodzisz. A z drugiej strony po to mamy służącą. Ty sprzątasz, gotujesz, chodzisz na zakupy. W zamian za to mieszkasz u nas. I jesteśmy kwit. Ale przecież jesteśmy rodziną, zaadoptowałyście mnie. Przecież już ci tłumaczyłam, że to tylko tak specjalnie zrobiłyśmy. Nowy członek rodziny nam jest niepotrzebny. Ale sprzątaczka, sprzątaczka nam była potrzebna. Ale to bardzo niesprawiedliwe. Na początku obiecałyście się mną opiekować. Opiekujemy się. Masz jedzenie i dach nad głową.
Ajajajajaj, na szczęście to słyszałam.
I jak się pani tu dostała?
Izabela się u mnie zgłosiła, żeby mnie poinformować o waszym zachowaniu. Prawdę mówiąc, od razu jej nie uwierzyłam. Hm, ale teraz się przekonałam, bo słyszałam wszystko na własne uszy. To straszne, jak można tak małe dziecko traktować. No cóż, zabrałam dokumenty ze sobą. Dwa rozwiązania. Albo pani dobrowolnie rezygnuje z adopcji, albo drugie rozwiązanie. Wzywamy policję.
Nie, nie, żadnej policji. Podpiszę to. I tak już jej nie mogę znieść. Siostrzyczko, hm, dostałam znowu jedynkę. O, a co tu? Ha, nie uwierzysz, Izabela już nie chce u nas mieszkać. Hm, ma pecha. Jestem zmuszona zrezygnować z adopcji i podpisać ten dokument. Inaczej policja tu przyjedzie. No to podpisuj ten dokument. No co czekasz? No!
Izabela, chodź.
Mhm.
No dobrze. Czy ty masz krewnych, przyjaciół?
Mm, niestety rodzina mamusi i rodzina tatusia mieszka za granicą. Moi rodzice zginęli w wypadku. Ale mam przyjaciółkę i jej mamę, tylko że, tylko że oni nie mają miejsca w ich małych mieszkaniu.
Ach, ale to nie żaden problem. My możemy w tym pomóc. Zorganizujemy większe mieszkanie i będzie wystarczająco miejsca. Masz przypadkiem numer telefonu tej mamy?
O, tak. Tu, proszę.
Super. Zadzwonimy do tej mamy i zobaczymy, jak zareaguje.
Tak, słucham.
Dzień dobry. Pani z pewnością słyszała już o sytuacji Izabeli.
Tak, tak, słyszałam. Nowa rodzina Izabeli niestety ją źle traktuje.
Dokładnie tak. Sytuacja jest następująca. Na własne oczy widziałam i słyszałam. No i jedynymi ludźmi, których Izabela zna, to wy. Dlatego chciałam pani propozycję przedstawić. Pytanie tylko, czy pani by Izabelę przyjęła.
Bardzo, bardzo chętnie bym Izabelę przyjęła. Tylko niestety mamy bardzo mało miejsca w mieszkaniu. Jest ciasno i ledwo my w dwójkę się tu mieścimy. Ale, ale mamusiu, tak fajnie by było. I, Już bym sama nie była.
Jeżeli przeszkodą miałoby być tylko to za małe mieszkanie, to znajdziemy rozwiązanie.
Jakie rozwiązanie?
Dobrze. Ile pani aktualnie czynszu płaci?
Aktualnie płacę tysiąc dwieście złotych za jednopokojowe mieszkanie.
Zróbmy może tak. Znajdę dla pani trzypokojowe mieszkanie, a dodatkowy koszt za czynsz poniesie opieka społeczna. Co pani na to? Zgadza się pani?
<laughs> Tak, tak, zgadzam się. Większe mieszkanie nam się naprawdę przyda. Kuchnia jest taka maleńka, że prawie nie da się tam nic ugotować. Moja córka bardzo lubi Izabelę. Mogłyby razem do szkoły chodzić i się razem bawić. Ja niestety muszę dużo pracować, bo inaczej nie dałabym rady nas utrzymać.
Cieszę się, że się pani zgadza. Od razu jak znajdę nowe mieszkanie, zadzwonię.
Dziękuję. A Izabelą już od zaraz mogę się zaopiekować. Jeżeli tylko o parę dni chodzi, to damy sobie radę. Nawet w tym małym <laughs> i ciasnym mieszkaniu.
Dobrze, dziękuję pani. Tydzień później. Izabela, mam dobrą wiadomość dla ciebie. Zadzwoniłam do szkoły i rozmawiałam z panią dyrektor. Wyjaśniłam sytuację, dlaczego tak długo cię nie było. Od poniedziałku chodzisz znowu normalnie do szkoły. Pani dyrektor jest przekonana, że wszystko uda ci się nadrobić. Zawsze byłaś dobrą uczennicą.
O, tak bardzo się cieszę. Hurra! I pomożesz mi w matematyce? Wiesz, że sobie nie radzę. No pewnie, jesteśmy tak jakby rodziną, prawda? Tak, i tym razem jesteśmy prawdziwą rodziną. Jestem naprawdę szczęśliwa.